Tak jak mówiłem, ja tu nie zostanę.
No to możesz się do mnie przenieść.
Nie, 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 z nikim nie, z nikim nie zostaję, tak postanowiłem.
Ale...
Będę mieszkać sam.
Nie!
Tak.
Musisz z kimś być, bo inaczej będzie wojna następna, a nie chcemy tego.
Nie, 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 nie. Ja będę mieszkać sam. Mnie to nie obchodzi.
W sumie to gdzie poszedł ten przedstawiciel ludzi?
Ej. Nie wiem, ale miała przyjść inna.
On...
Siema.
A, o.
Eee,
Ej, w ogóle ja się zastanawiam, jak on chce tu przeżyć, jeżeli są Dark Elfy.
<laughs>
Co jest co?
potwory takie...
Ja se dam radę, nieraz już sobie dawałem radę, okej?
To nie jest zwykły ród.
Przepraszam bardzo. E, trochę prywatności.
A, o.
Eee, nie masz kilof.
O. O. Ogółem to cześć wam wszystkim z tej strony, ja Tytmati, ostatni w całym Minecrafcie jesteśmy, moi drodzy, na betę prywatności!
Okej, daj mu chwilę.
O.
Ty pany pada.
A to kolejny odcinek, moi drodzy, z Better Minecraft, już drugi w tym tygodniu. Moi drodzy, zostawcie te sześćset łapek w górę, żeby się pojawił kolejny odcinek. I tak, postanowiłem, że sam zamieszkam. Nawet wiem gdzie, bo już sobie zrobiłem taką małą, małą skrzynkę przed tym wszystkim, jak tu się działo. Także ja zaraz tam pójdę i żadne elfy i żadne człowieki nie będą mnie przekonywywać do tego, że mam tu mieszkać albo tu.
To przynajmniej...
A czy my cię przekonujemy?
Nie, dobra.
To przynajmniej chcesz wiedzieć coś o tych Dark Elfach.
No, tak trochę chcesz przetrwać, to coś.
No.
A co Dark Elfy? Co znów? No, no zapewne wyglądają jak...
Wyobraź takie my, tylko opętane czarną magią.
Co? Gdzie on jest?
To wami.
A, wy, ty, wy.
Po prostu kliknąłem na krzesło.
Tak.
A, okej.
Anyway, będzie ktoś tak bardzo miły, chociażby wiem, że wy nie jesteście. Dacie mi to różowe coś.
Nie. Chyba że... Ej, to jest nasz teren, nie kradnij!
<laughs>
Naprawdę?
No w końcu mam święty spokój.
No, nie lubię jej tak szczerze.
No.
Dobra.
Ej!
Dobra, ja stąd idę i żadnej umowy dotrzymywać nie będę.
Mogę sobie stąd iść?
Ja mogę... Usuniemy to na spokojnie.
Ale to co, pani przyszła za nas tego Gustawa, tak?
Tak.
Także proszę mu powiedzieć też, że do was też nie dołączę. Nie ma bata.
No problemo, no problemo.
Nie ma bata. I ta mała też mnie nie zatrzyma. To znaczy...
No nie zatrzymacie. A, i usuniemy ten dokument, co nie?
No, lepiej.
Że na sto procent. To już...
No to ja sobie stąd idę.
Lepiej. Ej, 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 Pixel, ty, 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 ty.
A, y, tylko przygotuj sobie zbroję, co nie? Bo Dark Elfy atakują raz w tygodniu. Albo dwa.
Dostałem od Gustawa.
A to... Nie, to ona nie wytrzyma. Trzeba mieć nederytową.
Dam radę.
Nederytową.
Ty, pany, pany, ty się Pixel nazywasz, co nie?
Tak, tak, tak.
Weź mi skonfiskuj tą umowę mojego brata, dobra? To ją trzeba patrzeć.
A, tak, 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 no, twojego brata przy okazji też.
No.
Mnie nikt nie zatrzyma tu. O Boże, widzę, że ona tutaj zaraz się do...
No nie zatrzymamy, ale chcemy wiedzieć, gdzie mieszkasz, więc idziemy za to.
Nie, nie.
Nie, ja się nudzę.
Nawet nie próbuj!
Pixel!
No i lepiej uciekajmy.
O Jezu, to jest jakaś magia, to to wraca do niej.
Ta.
Mhm.
Może jak tu się idzie?
Enchant Loyalty? Loyalty? Loyalty.
Jak tu się idzie? To jest tak po... To jest gorzej pogmatwane niż... Co tu jest?
Dlatego mieszkam sam.
Dobra, ja nie wiem, nie wiem gdzie jeszcze ten, ale mam tą skrzynkę zrobioną, więc... O, tutaj chłopca na dół! Żyję!
Ha.
Fajnie!
Super. O!
Dobra, o nie, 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 odejdź stąd!
Możemy się jej pozbyć.
E, o co ci chodzi?
On nie lubi was. To już wiem.
Ale...
Ej, ale nie, ale o Dark Elfach powinien wiedzieć. Jednak.
No właśnie!
No co, wyglądają tak jak elfy, no i...
Nie, są tylko dwa.
i...
I są złe. I zabiją cię. I już nie wrócisz tutaj. Nigdy się nie odezwiesz.
No, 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 jasne, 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 srata tata.
No naprawdę. I tak ich spotkasz prędzej czy później.
No i...
Dobry. Co tu się...
No.
Dzień dobry.
Co tu się dzieje?
E, rzucamy waszą przywódczyni.
No. To.
Ucieczka! Ucieczka! No...
Nie ma tak łatwo. Mm.
O! Super, dzięki przywódczyniu za kolejną łódkę!
O!
Moja łódka!
No.
Zostajesz u nas.
Nie!
Tak.
No. Eee, czy jest to kamienna łódka? Nie.
Y Zniszczcie
Nie.
A.
Waystone'a.
Eee, e. Masz zeza!
Sam masz zeza.
O, lapis.
No chodź tu.
Szybko, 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 nie!
Znowu.
Nie, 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 odsuń się, elfie!
Nie jestem elfem, jestem półelfem.
Nie, jesteś elfem.
Nie, nie jestem elfem.
Jesteś elfem.
Nie, nie jestem elfem.
Jesteś elfem, nie, ona tu idzie!
Nie jestem elfem.
Ja chcę moją łódkę! Tylko.
A, to masz.
O, dzięki.
Mam nadzieję, że się więcej nie zobaczymy.
E, wątpię.
I tak, i tak na niego napadną, więc będzie trzeba go ochronić.
Hmm.
Ta, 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 ta. Ja stąd idę, na razie.
Trochę.
E, w sumie nie mamy co zrobić.
No.
Jak to w sobie... Nie! Nie będziecie mnie gonić, nie.
O.
A my je gonimy.
Nie wcale! Nie słyszę tego...
My idziemy z- zwiedzać. A chodź w tym samym kierunku.
Na przygodę.
Aha, już to widzę waszą na przygodę!
No na przygodę.
Odczep się ode mnie, elfie! Zostaw mnie, ty pucz...
Nie, nie. Chcemy ci tylko pomóc.
Tas! Prędzej mnie zamknąć! Znów!
Ja cię nie, ani razu nie zamknąłem. Mieszkam gdzie indziej.
Znów!
Ale jak co, to masz przymierzeńców. Po dwóch stronach, co nie?
Tak, no, aha, jasne, mhm.
No tak! Przecież zniszczyłem już ten dokument, który i tak nie był nic wart.
No ej, jak ty... To jest jakaś...
Mam ta...
Może ty jesteś ciemnym elfem, bo się teleportujesz gorzej niż...
Nie! Pokonałem bossy na tym świecie.
Aha.
Czemu tak szybko biegacie?
Nie wiem, on szybko biega, mi się nie chce biegać.
E, e, nie, o, jest! O!
Skąd, ej, skąd ma itemy?
Jakiej temy?
Bo tu już...
Skąd? A, ma diamenty.
Bo znalazłem i proszę mi stąd iść.
Zostawiamy go czy nie?
Nie.
Hmm.
Nie mam co robić. Mój brat i tak sobie poszedł.
Mm.
Ale bogaty jest dosyć.
I...
Dobra, trzeba tu zrobić jakiś mały domek.
Poczekaj. O, tu jesteście.
Cześć.
Aj. Gubiłam was.
E,
Co tu
Nie
tak.
się...
No!
O.
wytrzymają te, te mury.
Mm.
No. Derkelfy je rozwalą w minutę.
Tak.
Możecie się odczepić ode mnie?
Mm,
Nie, bo spadł.
Nie.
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 Nie, że... Ty puten, tamta ma ogon. Ech, serio.
Kto to mówi?
No właśnie.
Ja się taki urodziłem z ogonem.
No chyba też.
No ale ona też.
Ale czy ja miałem tu jakieś rzeczy w sakiewce? Eee, kurde. Dobra, drewno. Drewno, nie wiem, ja was tu nie widzę, tra la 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 la, ja was nawet nie słyszę.
White Wings?
Hmm?
Słuchaj.
No.
Słucham.
Wybudow... E, e, rozkładaj wszystko, co mamy.
Co rozkładaj wszystko, co mamy?
Masz, masz to, czy nie masz?
Ale nie, nie, nie mieliście już nikogo atakować.
Nie wiem, czy wziąłem. Co?
Nie atakujemy nikogo.
A proszę się stąd odczepić, to jest moje miasto.
Ma. Chcemy ci tylko pomóc.
Nadal jesteś na terenie elfów, tak przy okazji, co nie?
Nie. Nie, to nie jest teren elfów.
Jakby granica jest dalej, co nie? Jakieś pół miliarda kratek?
No jest trudne do określenia, to jest.
Teraz się okaże, że elfy mają całe państwo.
Nie, to tak nie są.
Mieliśmy, gdyby nie ci głupi ludzie.
Mieli. Nie przesadzaj.
Gdyby nie ludzie.
Dobra, gdyby nie ta plaga potworów. Może byś?
Nie wiem, jakieś, jakieś...
Nadal mówię, że to wszystko wina jednego elfa. I, albo człowieka, nie wiem kto to był.
Wiem, że jesteś, lubisz tą teorię.
O, o.
O nie!
Bo one są zapisane w pergaminach sta starszy niż ty.
Jakich to w pergaminach? O co wam chodzi? A!
To jeden z stworów mrocznych elfów.
Nie, to są fantomy.
Nie, stwory
Nie,
Nie?
latające sługi.
fantomy.
Nie. To ja...
Czemu on nazywa je fantomy?
Nie wiem.
Kto je w ogóle nazywa fantomy? To są stwory z innego świata.
Fantomy!
To jest jakaś ich nowa nazwa, czy ja o czymś nie wiem?
Pewnie nazwał je teraz i się wymądrza.
No.
Nie Boże.
Proszę stąd odejść, ja tu chcę normalnie poprowadzić sobie swoją grę.
Grę?
To nie jest gra, to jest życie, to jest przetrwanie.
Nie?
No to...
Jesteś w prawdziwym życiu.
Ale proszę, to jest... To, to ogląda dużo osób na internecie.
Co?
Co? O czym?
Nie?
Jaki internet?
Tak.
Co to internet?
Nieważne. Możecie mi stąd iść.
Jakieś pradawna magia? Ej, czy on umie jakąś magię?
Tak, no. Tak, prawda, prawda magia...
Kolejna osoba ma magię?
No.
Pradawna magia, idźcie sobie
Człowiek ma magię,
Ma.
stąd!
widoczny widok. Nie?
Nie.
Tak się nazywa ta magia, idźcie sobie stąd.
A.
O, ciekawa nazwa.
Ciekawe.
Ciekawa magia.
No, o takie jeszcze nie słyszałam.
Ej, tak ile dajemy mu dni życia?
Nie wiem. A, a na ile chcesz się założyć?
No, ja będą się zakładać, ile ja tu przetrwam. Ja tu przetrwam dłużej niż wy!
Pro...
Tak?
Proponuję cały skarbiec elfów.
<laughs> Eee, nie wiem.
A cały skarbiec elfów, aha.
Wydaje mi się, że może przeżyć.
Bo przeżyję.
Jak?
Najgorsze jest to, że jak my go zabijemy, to nic mu się nie stanie, ale jak Dark Elfy zaatakują, to już nie będzie żyć.
Aha, aha, Dark Elfy, no jeszcze co mi wymyślicie, że może Kubuś Puchatek tu żyje?
A? Czy on mówi o tym mistycznym yy, stworze z książek?
Kubuś, co to jest? Myśl... No właśnie.
Boże święty, to nie jest żaden, to żaden nie jest mistyczny...
Taki żół... Mówisz o ta...
Jezu, to jest...
No mówisz o takim żółtym misiu, tak?
Nie.
Ale to jest książka! Kubuś
No!
Nie, on
Puchatek...
Było w książce.
żył, on żył tutaj.
Istniał przecież, jest w legendach.
No, no.
Kubuś Puchatek nie... Nie.
Była legenda o nim.
No. No. Miał
Czytałam.
Ta legenda o Kubusiu Puchatku, już to widzę.
tyle... Miał tyle przyjaciół, że podbił całe królestwo.
Co zrobił?
Podbił całe królestwo.
No, podbił królestwo.
O Jezu Chryste, te elfy są głupie! Napiszcie komentarz głupie elfy. Ja, ja wam przypnę...
Sam jesteś głupi.
Tak było w książkach.
Przypnę ten, tak, no a, a w książkach były też krasnoludki.
No,
No.
To były!
ale ogólnie mieszkają w takich wysokich górach i yy, mają kopalnię.
To też.
No.
Tak.
Ale krasnoludy nie istnieją!
Istnieją.
Istnieją!
No.
No dobra, ja nie, ja, dobra, ja, dobra, ja się z wami nie kłócę, tralalala, ja kopię drewno, robię swój pierwszy to...
Od ilu jesteś w naszym świecie, że nam tak mówisz?
Domek!
Do.
No, brawo.
Nie.
Dobra, kopię dalej domek. Znaczy drewno. I was nie słyszę, ja was tu nie widzę.
La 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 la. Czy możecie mi stąd pójść?
No. Nie.
Chronimy cię w tej chwili.
A ja nie potrzebuję waszej pomocy. O, krowę mam. Nazwę cię Stefan. Siedź tu, Stefan.
A, był ten, w ogóle był kiedyś król Stefan, właśnie osioł.
Ja piórkuję.
No był.
I co jeszcze powiecie, że może ogr uratował
Gdzie?
Tu jesteście.
księżniczkę?
Oj tak, moja
No?
No.
ulubiona bajka.
Ej.
No nie, jeszcze!
Na, miał na, miał na,
Możecie mi stąd wszyscy pójść!
Legenda.
miał na imię Shrek.
Nie.
Tak, a, je, a jego żona to Fiona.
Tak!
Ej, on zna bajki.
Skąd wiedziałeś?
Ej, co ty tu robisz?
W ogóle skąd ty tyle wiesz?
Normalnie przyszłam. Hello?
Bo jakoś tamto...
Niedaleko jest wioska.
No właśnie.
No mówię ci, że oni żyli przed nami jeszcze.
Mhm.
O Jezu Chryste.
Jak bardzo chcesz wiedzieć, pani elf. O, nie wiem, jak się odmienia,
Nie jestem elfem.
Ej, Maxi.
Jędrzej. Mo, mo, dobra, to słuchaj, niedaleko jest elf, yy, wioska. Wiesz, co jest w wioskach? Waystone.
Ha! A sami ma nie zrobisz?
Nie.
Co takie robić?
Nie.
Normalnie?
No, można robić.
Tak, da się, tak, da się.
My jako elfy potrafimy.
No.
Ale potrzebna jest do tego magia, której ludzie nie mają.
No, no.
Jak to?
Ja robię.
Eee, e, e, ej, to nie jest miłe, że nas tak wyzywasz.
Ale proszę mi stąd iść, ja mam was po dziurki w nosie. Wszystkich.
Nie wiem, może ciebie Wiedźma posłucha. Powiedz mu o legendach o Dark Elfach.
A, znowu tą historię.
No tak.
Nienawidzę jej, ale no niestety trzeba mu przekazać.
Trzeba mu powiedzieć.
Ja muszę skończyć najpierw swój domek.
A w sumie?
N- najgorsze jest to...
Pizzę, pizzę, zrób pizzę, pizzę, pizzę.
No.
Dawaj, odejdźmy stąd. Jak go zjedzą, to go zjedzą.
Dobra, proszę mi stąd iść i się rozejść do swoich domów. To jest mój teren, sio! Sio, sio, sio,
E, nie?
Tam.
sio, sio i sio.
Dobra, okej.
Idę sobie, nie
Dobra,
Nie.
bij mnie.
jest dzień, to teraz przynajmniej przeżyję, bo już się nie pojawią.
Czemu? Ale możemy zostać.
Ty co zostań, ja spadam.
Nie.
A i oddawaj brata.
Nie ma mojego brata.
O. Ja mam tu, moi drodzy, domek ze Stefanem, a wy, moi drodzy, możecie zostawić yy, w komentarzu, jakie imię mam jeszcze może wymyślić dla krowy, bo na razie zostaje Stefan. Prawda, Stefan? Prawda. No i proszę mi stąd iść!
Nie!
Mm-mm.
Znalazłam coś ząb.
Źle, że się ciebie bo... że się ktoś ciebie boi.
Aaaa! No i co, uderzyłem jej ją i co? Ale macie ochronę.
Aha, słuchaj, poczekaj, aż mój brat... No nie, lepiej mu nie mówić.
Nie, poczekaj, nie, nie, nie. Proszę mi stąd iść, proszę pójść z... Ała, ała, nie, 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 nie.
Tak myślałem.
Heh.
O nie, to ma truciznę.
No.
O, tak jak większość przedmiotów na tym świecie.
To proszę mi stąd iść, proszę opuścić tereny wolnego e, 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 państwa mego. Sio, już stąd.
Jeżeli pan zapłaci jeden diament, to możemy udostępnić panu ten kawałek
Nie.
Nie, sio mi stąd i już, koniec, nie widzę was, proszę mi stąd iść już, kysz, kysz.
ziemi.
Bo naślę Stefana.
On myśli, że serio ten? Słuchaj, jesteśmy elfami, jesteśmy partii, że nie wiem.
No tak.
Moi drodzy, napiszcie mi w komentarzach, jak mam się pozbyć tych elfów. Zostawić moją skrzynkę!
Wynosimy jego itemy.
Nie!
Można, czekaj.
Mm.
Eee!
Proszę to zostawić! Już, sio!
Jak można dziewczyny bić?
Można.
Mhm.
To jest moje.
Mhm.
To jest moje i proszę... Oj. E, czułem drzwi.
Nawet ładnie tu masz.
O, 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 ja tu z tym wchodzę. To jest moje i proszę mi stąd iść.
Coś chcesz jeszcze wiedzieć o naszym świecie?
Nie, dziękuję. Dam se radę sam.
Nie, nie wydaje mi się.
Wierzymy mu? No właśnie też nie wierzę.
Wiesz, ja bym poobserwowała. Słuchaj, a pamiętasz tę taką drugą legendę?
Nie. Sio.
Tam tamtą taką?
Już, proszę mi stąd iść.
Ale o której?
Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, napiszcie mi, jak mam się pozbyć tych elfów, bo oni nie dają mi żyć. No pomóżcie mi.
Nie, elfów!
Elfy jesteście! I mnie nie słyszycie!
Nie, nie wszyscy.
To jest mój dom. I e, no napiszcie, co, co mam z nimi zrobić. Ja tu sobie pożyję, trochę zrobię jakąś farmę sobie. Ogółem sobie pokopię. Na pewno będziecie to widzieć na jakimś live'ie z tego. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i papa, pożegnaj się, Stefan. Na razie, cześć!